One day's not enough, that's what summer does. Hands up in the air, love it, I just got to be there. Summer's on my mind, feel like I could fly. I go anywhere, love it, I just got to be there. I don't care as long as summer's there.
Dzień dobry. Kochani, witam, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Rozpoczynamy AWFalia, AWFalia dwa dwadzieścia cztery. Tam wszystko ciepłe jest dla Was. Warzyliśmy z gronem rektorskim przez całą noc. Mam nadzieję, że będzie Wam smakować. I co? No, na pewno chcecie klucz. Pamiętajcie, że klucz to odpowiedzialność. Zabawa to odpowiedzialność. Będzie ona znakomita, jeżeli będzie bezpieczna. Tego Wam życzę. Bawcie się do białego rana. I co? Nie byłbym z Tobą, jakbym nie powiedział. Tak się bawi, tak się bawi. Tak się bawi, tak się bawi. Tak się bawi, tak się bawi. Klucz jest wasz, uczelnia jest wasza, przekazane będzie. Moi drodzy, zapraszamy na śniadanie razem z panem rektorem. AWFalia uważamy za otwarte.
Studenci nakarmieni, a ja jestem głodny. <laughs>